Dopisało nam niemal wszystko. Pogoda, dobra zabawa i wspólna integracja, bo przecież to jest w zawodach wędkarskich najważniejsze. Ilość wyłowionych ryb zawsze schodzi na dalszy plan. Nieprawdaż?
Znajdujemy się na terenie gospodarstwa rybackiego rodziny Osowskich i na terenie restauracji rybnej Rybaśka. Właśnie w tej chwili odbywają się zawody wędkarskie celebrytów Muszynianka Cup. Jesteśmy po pierwszych dużych rybach, więc już jest zadowolenie, już pierwsze emocje, które opadają. Czekamy na następne. Gościmy dziś Laurę Łącz, gościmy dziś Szymona Wydrę, Antka Smykiewicza. Gościmy dziś celebrytów, którzy wędkują na naszym łowisku. Gościmy również dzisiaj pana Bogdana Bartnickiego, pana Janusza Kaczmarka, pana Głowackiego, którzy są reprezentami z naszej, że tak powiem, strony. Pomysł to jest cykliczna impreza Waldemara Piórka, organizatora i całego pomysłodawcy Nagrody Złotego Widelca i Wiktorii. Zadzwonił do mnie i zapytał się, czy nie moglibyśmy zrobić tutaj na terenie naszego gospodarstwa takie zawody. Jeżeli się uda i jeżeli wszystko będzie po naszej myśli, a przede wszystkim jeżeli ryba się spisze, miejmy nadzieję, że będą to imprezy cykliczne.
Tu się dzieją takie fajne rzeczy, które żeśmy zapoczątkowali w zeszłym roku. Moja przyjaciółka Laura Łącz robi zawody wędkarskie i wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić zawody wędkarskie. Znalazłem trochę sponsorów. Zawody nasze się nazywają Muszynianka Cup Grube Ryby. Grube ryby kojarzą się z grubymi rybami, ale również mogą się kojarzyć z dużym biznesem. Dlatego mamy tu i biznes, i środowisko Laury Łącz, czyli aktorów, artystów. Miejsce jest urokliwe. Rybaśka jest członkiem biznes klubu, który jest przy Fundacji VIP. I wpadliśmy na taki pomysł z panią Justyną, żeby zrobić to miejsce. No, jest to miejsce takie, że zapraszam Państwa tutaj bardzo bym chciał, bo tu się zawsze coś dzieje. Tu jest dorsz, tu jest pstrąg, tu jest okoń, a inne jeszcze ryby. 13 rybaków, biznes połączony z aktorami, artystami, łowi dzisiaj ryby, mają fajne nagrody. Piękne puchary, ale mamy takie kategorie: najlepsza wędkarka, najmłodszy wędkarz, za złowienie największe ryby, no i pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Mamy również też nagrodę imienia Krzysztofa Chamca, to był mąż pani Laury Łącz i ona osobiście taką nagrodę wręczy. A jaki klucz jest do tego miejsca, to ona wybierze.
Można się spodziewać kolejnych edycji zawodów wędkarskich u Rybaśki. Chęć uczestnictwa zgłosiły już kolejne grube ryby.